O, cześć Cerise. O, hej. Co tam u ciebie słychać? Jak mijają ci ferie? A spoko. A u ciebie? A też okej. Niedawno wróciłam od babci, a teraz idę do kafe trumny. Hmm, ciekawy zbieg okoliczności. Dlaczego? A bo ja też idę do kafe trumny. O, ale super! Idziemy razem? Okej, ale jeszcze czekamy na Kati. O, ale fajnie. A po drugie, masz ładną sukienkę. A, dziękuję. O, nasza zguba się znalazła. Hej, Kati. Mm, cześć. Za kim się tak oglądasz? Miau, czuję się, jakbym była obserwowana. Hmm, ja tam nikogo nie widzę. Okej, to idziemy już? Okej, to chodźmy. Aha, a tak w ogóle Iris idzie z nami. Aha, okej. Draculora, mówiłam ci już, nie przychodź, gdy ja tutaj pracuję.
Ale mi się nudzi.
No to idź się umówić z jakąś straszyciółką czy coś.
E, większość pojechało gdzieś na ferie, a my nigdy nie jeździmy.
Draculora, obiecuję ci, że jak dostanę jakąś podwyżkę, to na wakacje gdzieś pojedziemy.
Ale super, nie mogę się doczekać.
O, cześć upiorki.
Miał, cześć Draculaura. <gasps> To Katy Noir i na dodatek zna moją siostrę.
No tak, no bo Katy i ja chodzimy do tej samej szkoły.
A ja tam byłam i nie widziałam jej. Katy, cieszymy się, że po raz drugi nas odwiedziłaś. Miau, widzę, że tutaj trochę się pozmieniało. Em, tak, tak, mieliśmy remont. Em, poprosimy stolik dla trzech osób. Em, dobrze, no to zapraszam tutaj. Dobrze, za chwilę przyniosę menu. Dobrze, dziękujemy. Upiorki, co bierzecie, bo ja chyba gorącą czekoladę. Em, ja chyba herbatę. Ja tam się jeszcze zastanowię.
Ps, Katy!
Hmm?
Cześć, jestem Skelita, jestem twoją największą fanką. Mogę z tobą zrobić zdjęcie?
Ja też chcę. A ja też mogę? Miau, pewnie.
Wow, nie mogę w to uwierzyć, że mam zdjęcie z Katy Noir.
No, moje straszyciółki mi nie uwierzą. Miau, pa upiorki. Pa, Katy.
Pa!
Nie mogę dalej w to uwierzyć, że ona tutaj jest.
Pa, Katy! Ona się pożegnała! Wow!
O nie! Katy, co się stało? O nie, tylko nie ona.
Katy, nareszcie ciebie znalazłam!
Em, kolejna fanka? Miau, bardziej psychofanka.
Katy, Katy, Katy! Jestem twoją naj, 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 najlepszą i największą fanką. Chodź sobie zrobimy zdjęcia, albo mi coś zaśpiewasz, no to by było super!
Em, czy ona się nie przyjaźni z Cupid? Miał C Ds, ja już z tobą robiłam tysiąc zdjęć. Wszędzie chyba się podpisywałam. Może już dość.
Katy, ja bym chciała być taka jak ty.
Dzień dobry, proszę opuścić to miejsce, bo pani się nie za ładnie zachowuje.
Jak to? Jestem klientką i najlepszą przyjaciółką Katy.
Miał C Ds, proszę cię, idź do domu.
Do ciebie? Może zrobimy sobie piżamówkę?
Miał C Ds, idź już.
Mam włosy Katy. Może sobie sklonuję?
Okej, idziemy już. Katy sobie nie życzy takich spotkań.
Katy, pamiętaj, jestem Twoją najlepszą fanką. Zostaniemy najlepszymi e, straszyciółkami. No chodź, chodź. Katy, nigdy ciebie nie zapomnę. Chodź, Katy, może sobie zrobimy piżamówkę. Chodź. No Katy, chodź.
Wow, Katy, nie wiedziałam, że nawet takie masz fanki. A myślałam, że nigdy już jej nie spotkam. Katy, jak ją poznałaś? A więc tak. To się stało dwa lata temu w Bujork w Bujork. Miałam tam koncert. Śpiewałam tam moją najnowszą piosenkę, aż tu pojawiła się ona. Miał Sidis nie dawała mi żyć. Ciągle chciała autografy i zdjęcia ze mną. Wszędzie za mną chodziła, a to na ulicy, w sklepie. Nawet w domu nie czułam się bezpiecznie. Wow, masakra jakaś. <sighs> No tak. Mam nadzieję, że ostatni raz dzisiaj ją widziałam.
Hej wszystkim, tutaj wasza Miau Sidis. Dzisiaj byłam w kafetrumnie i zgadnijcie, kogo widziałam. No, zgadnijcie, zgadnijcie. Katy Noir! Patrzcie, co ja tutaj mam. No, zobaczcie, jej włosy. Ach, ale super było ją widzieć. Koło kafetrumny jest Straszyceum i mam nadzieję, że tam ona chodzi, bo tam się zapisałam. Okej, to chyba już na tyle. No to do zobaczenia w następnym vlogu. Pa, pa!